Cześć, tu Konrad Derlatka. W dzisiejszym materiale chciałbym powiedzieć o długości, o czasie tak naprawdę wykonania instalacji z pompą ciepła. Ile to wszystko trwa, przynajmniej w wykonaniu przez naszą firmę, w standardzie, w jakim wykonujemy tego typu instalacje. Instalacja pompy ciepła będzie się różnić między sobą w zależności od tego, czy to będzie nowa instalacja, czy to będzie modernizowana instalacja, czyli tak naprawdę ten czas będzie tutaj w tym wypadku zróżnicowany. W przypadku nowych instalacji ten czas jest tak naprawdę szybszy, można sprawniej zamontować takie urządzenie i czas montażu w zależności od instalacji to jest od 3 do około 5 dni, czasami 7 dni roboczych, ale przeważnie 3 do 5 dni od momentu wejścia na inwestycję do momentu uruchomienia takiej instalacji. Oczywiście pod warunkiem, że nie mamy jakichś zewnętrznych czynników, które wpływają na to, że po prostu taka instalacja się przedłuża. Więc od 3 do 5 dni, czasami 7, to jest taki standard. W przypadku instalacji modernizowanych tutaj sytuacja wygląda troszeczkę inaczej. Raczej jest to nie mniej niż 5 dni, nie mniej niż 5 dni, czasami 7, czasami nawet dłużej. Tutaj trzeba zwrócić bardzo dużą uwagę i zwracamy właśnie na to uwagę, że w przypadku, gdy pracujemy na budynkach zamieszkałych przez inwestorów, w których odbywa się normalne życie codzienne, musimy brać pod uwagę i bierzemy takie aspekty jak chociaż dostęp do ciepłej wody, dostęp do centralnego ogrzewania, więc tutaj trzeba zawsze indywidualnie podejść do takiego tematu i zawsze trzeba pewne prace koordynować z użytkownikami budynku, tak żeby czas dyskomfortu, czy w postaci centralnego ogrzewania, czy w postaci ciepłej wody, był jak najkrótszy. Dlatego też tutaj te czasy często są dłuższe niż w przypadku nowych instalacji i tutaj ten czas to raczej minimum 5 dni do 7, 8, w skrajnych przypadkach może nawet dochodzić do 2 tygodni, ale to są naprawdę skrajne przypadki. Przy takich domkowych instalacjach 5-7 dni raczej standard. Jeżeli wyłączamy ciepłą wodę, bo to jest bardzo częste pytanie od klientów, to przeważnie to jest 1-2 dni dyskomfortu, jeżeli chodzi o ciepłą wodę. To też zależy, bo tutaj też czasami są pewne możliwości W zależności od systemu, w jakim dysponuje i jaki jest w danym momencie już, że tak powiem, w budynku. Ten dyskomfort oczywiście czasami może być tylko jednodniowy, ale tak standardowo, jeżeli chcesz wiedzieć, ile to trwa, to właśnie to trwa taki czas. W przypadku większych instalacji, czyli takich instalacji powyżej powiedzmy 16-20 kW, gdzie na przykład wchodzi w rachubę kaskada pomp ciepła lub większe instalacje, gdzie mamy modernizację lub budowę nowej instalacji, no taka instalacja czasami może nawet trwać do miesiąca czasu. Pamiętajmy, że bardzo ważnym elementem jest to, żeby taką instalację spiąć i przygotować w sposób optymalny. Tutaj my nie uznajemy kompromisów i nie liczymy czasu, żeby to zrobić jak najszybciej, a żeby to zrobić jak najlepiej, żeby później nie wracać do tematów związanych z jakimiś reklamacjami czy niezadowoleniem klientów. Tutaj najważniejsze jest, żeby od początku do końca zrobić taką instalację, która będzie działała w taki sposób, jak trzeba. Więc tutaj dla Ciebie taka uwaga, że te instalacje muszą potrwać. To nie jest coś, co robimy w 1-2 dni. Być może <laughs> takie firmy są, ale tutaj no, my akurat jesteśmy firmą, która bardziej, że tak powiem, kładzie nacisk na jakość tych instalacji, które też będziemy pokazywać w kolejnych materiałach, gdzie ważne jest oprócz aspektu działania tej instalacji, również jest dla nas bardzo ważny aspekt wizualny i końcowe zadowolenie klienta. Tak więc tutaj my kładziemy na to ogromną, ogromną wagę na to, żeby ta instalacja była w taki, a nie inny sposób wykonana. Jeżeli zainteresował Cię ten materiał, zapraszam do pozostawienia jakiejś łapki w górę, subskrypcji, ewentualnie jakiegoś komentarza. Wtedy możemy na więcej tematów poruszyć, coś dopowiedzieć w naszych materiałach. Tak więc do zobaczenia w następnym materiale i cześć.